Dzień dobry, dzisiaj w naszym studiu gościmy Łysego, to teleturniej, jak w każdym teleturnieju zadam jedno pytanie, zaczynajmy. Ile to 2 plus 2? Wiesz? Możesz jeszcze się wycofać. I ten no jak to był i no i chyba ten 4. Tak to będzie 4, dobra, stawiam na 4. Z moich życiowych doświadczeń wynika, że to musi być 4. Zastanowiłeś się dobrze? Tak, ja stawiamy na 4. To na pewno 4. Czyli twoją ostateczną decyzją jest 2 plus 2 równa się 4? Tak. Na pewno? Tak. Niestety to broń, jak widać od dołu ekranu. Przegrałeś, ha ha ha. Niestety kolejny gracz wraca do domu bez wygranej, ale właśnie na tym polega mój program, dlatego wszyscy chcą wziąć w nim udział. Do widzenia.